Zapraszam Cię, amigo, do mojego kursu online, dzięki któremu jeszcze lepiej przygotujesz się do egzaminu z kwalifikacji B trzydzieści pięć i B D trzydzieści jeden. Miłego oglądania.
Odcinek numer trzy, tak jak pierwszy, jest odcinkiem nieparzystym. Pamiętasz, amigo, że w odcinkach nieparzystych pokazuję Ci i omawiam pusty egzamin oraz zachęcam Cię do ściągnięcia właśnie go z linku poniżej i wykonanie tego egzaminu samemu. Następnie pamiętaj, że swoje wyniki możesz skonfrontować z tym, co jest na moim Instagramie, na moich Insta Stories. Pamiętaj, że Insta Stories trwają tylko dwadzieścia cztery godziny, więc warto zajrzeć na tego Instagrama tuż po zrobieniu tego egzaminu dzisiaj bądź jutro. Przed tym odcinkiem chcę Ci zwrócić uwagę na to, że podczas wykonywania egzaminów możesz popełnić szereg błędów. A co zrobić, żeby ich unikać? Przede wszystkim musisz się kontrolować. Pamiętaj, że w każdym dzienniku jest kontrola, która jeżeli Ci wyjdzie, powoduje to stuprocentową pewność, że ten etap egzaminu wykonałeś poprawnie. Jeżeli załamiesz się i w pewnym momencie stwierdzisz, że nie jesteś w stanie zrobić tego egzaminu poprawnie, bo coś Ci nie wyszło, a nie ma już czasu, pamiętaj, żeby ten egzamin dotrwać do końca i wyliczać ze swoimi błędnymi danymi aż do końca. W kartach odpowiedzi bardzo często jest napisane: zdający wpisał wartość zgodnie z obliczoną. Oznacza to, że nie musi ona być prawdziwa, no czasami wymaga się konkretnej danej w kartach odpowiedzi, ale czasami przymyka się na to oko. Jeżeli popełniłeś jakiś błąd, to też może być punktowany. Co to oznacza? Że jeżeli wykonujesz egzamin i widzisz błędy i czujesz, że czas cię goni, to postaraj się być aż do końca tego egzaminu i nie wychodzić, tylko liczyć zgodnie z danymi, które masz, ponieważ jest prawdopodobieństwo, że ten egzamin po prostu zaliczysz. Pierwszą stronę egzaminu już, amigo, bardzo dobrze znasz. Omawiałem ją w poprzednim odcinku, w którym omawiałem egzamin pusty. Zresztą Ty zdawałeś już egzamin B trzydzieści cztery, więc dobrze wiesz, jak na takim egzaminie się zachować. Treść zadania to obliczenie współrzędnych prostokątnych x, y punktu od jeden do czterech stanowiących narożniki płyty fundamentowej, które pomierzono kontrolnie metodą biegunową, wykorzystując punkt S jako stanowisko tachimetru w nawiązaniu do punktu L. Układ pomiarowy przedstawiono Ci na rysunku jeden, a wyniki pomiaru zapisano w dzienniku pomiaru metodą biegunową. Opracuj geodezyjnie projekt przyłącza sieci wodociągowej przedstawionej na drugim rysunku. W tym celu oblicz azymut boku G cztery, G trzy, współrzędne X, X, Y punktów załamania przewodów wodociągowych metodą ortogonalną oraz miary do wyznaczenia w terenie punktów załamania przewodu przyłączy metodą biegunową.
Wyniki obliczeń podaj z następującą dokładnością: zero przecinek zero jeden dla współrzędnych punktów i odległości, zero przecinek zero zero jeden dla miar kątowych, tutaj do centygradów, a nie centymiligradów. Ja prawdopodobnie zrobię źle w tym egzaminie. Mamy tu rysunek jeden, w którym widzisz stanowisko S oraz punkt nawiązania L. Zauważ, że jest on równoległy do kierunku północnego, a współrzędne Y są takie same, czyli azymut S L będzie zero, a L S dwieście. Tu mamy rysunek, w którym mamy te przyłącze wodociągowe oraz punkty G cztery, G trzy będące linią pomiarową, od której będziemy odmierzali odcięte i rzędne do metody ortogonalnej. Czyli azymut boku G cztery, G trzy, czyli od tego punktu G cztery do G trzy będziemy mieli azymut i odmierzali odcięte. Odcięte to są, e, punkty na linii pomiarowej G cztery, G trzy, a rzędne albo domiary to są punkty, które w tej sytuacji odmierzamy wszystkie z lewej strony, czyli z minusem. Ocenie podlegać będą rezultaty, będzie ich pięć. Obliczenia współrzędnych punktu jeden, dwa, trzy, cztery, obliczenie azymutu z kontrolą w dzienniku, obliczenie współrzędnych załamania, e, przewodu wodociągowego metodą ortogonalną, obliczenie współrzędnych biegunowych, e, wyznaczonych z boku osnowy S L oraz szkic dokumentacyjny punktów załamania przyłączy sieci wodociągowej. Tutaj mamy dziennik pomiaru punktów metodą biegunową. W dzienniku mamy punkt S jako punkt stanowiska. Nasze nawiązanie to L, gdzie został wyzerowany kierunek. Jednocześnie azymut tutaj jest zero, a w kolumnie dwanaście, trzynaście zostały zapisane współrzędne tego punktu. Zauważ tutaj o tym azymucie jeszcze, że jest to azymut równy zero gradów. I do tego azymutu będziemy dodawali kierunki, więc tutaj egzamin został ułatwiony dla Ciebie. Pamiętasz, że przy egzaminie B trzydzieści cztery musia-, musiałeś sam wykonywać pomiary. Tutaj już pomiary zostały wykonane. Zauważ, że kierunki w kolumnie trzy, cztery, pięć równają się azymutom. Z racji tego, że azymut jest zero, azymut powiększamy o kierunki, więc te kolumny będą się sobie równały. Czyli mamy ten azymut S L, on wynosi zero gradów. W dalszej części będziemy musieli obliczyć azymut G cztery, G trzy. Yy, tutaj zauważ, że zostało wyzerowane, tak jak już mówiłem, i te kierunki zostały po prostu odmierzone, czyli do punktu jeden, czterdzieści jeden gradów, dziewięćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt. I tak samo będzie tutaj z azymutem, z racji tego, że powiększamy azymut zero o tę wartość. Nie zawsze taka wartość jest w metodzie biegunowej, ale w tym przypadku tak została dobrana osnowa. Zauważ, że w tym miejscu brakuje zamknięcia pomiaru metodą biegunową znowu na punkt L w celu kontroli. Takie rzeczy powinny być tutaj wykonane.
Mamy tutaj też dziennik obliczenia azymutu boku G cztery, G trzy. Kolumna numer dwa została już uzupełniona, z czym często jest problem na egzaminie. Wpisane także zostały tutaj współrzędne. Należy tylko obliczyć przyrosty, nasz czwartak, nasz azymut, długość, te dwie ważne rzeczy, oraz, oraz na końcu skontrolować nasz wynik w kolumnie siedem i osiem. Ten dziennik już dobrze znasz z poprzedniego egzaminu, z poprzedniego filmu. Jak już będziemy mieli współrzędne punktu jeden, dwa i trzy, cztery i ten azymut, to możemy przejść do dziennika obliczenia współrzędnych punktów załamania przewodu wodociągowego metodą ortogonalną. Będziemy musieli tutaj na podstawie naszych współrzędnych, które obliczymy, zobaczcie, to jest, to są te punkciki. Między G cztery a G trzy jest linia pomiarowa, to jest odcięta. Zobaczcie, odcięta jest na linii G cztery, G trzy. Na początku do punktu sto cztery odcięta jest zero, bo jest to początek linii pomiarowej. Natomiast do punktu sto trzy ta odcięta jest do tego punktu sto trzy, zobaczcie, nie mogę tego zaznaczyć, ale to jest przekątna właśnie tego prostokąta. Kolejne punkty będą miały taką samą odciętą, będzie to punkt sto dwa, punkt załamania oraz sto jeden. sto jeden, czyli będzie to punkt, który już będzie przy samym fundamencie. Ta przekątna to jest właśnie ta odcięta, natomiast rzędne to są te właśnie domiary. Oczywiście w następnym odcinku to wszystko uzupełnimy. Mamy w kolumnie cztery pięć też wzory na przyrosty, które obliczymy i z tego dziennika uzyskamy wartości współrzędnych płaskich prostokątnych punktów sto jeden, sto dwa, sto trzy oraz sto cztery. Następnie przejdziemy do dziennika obliczenia miar do wyznaczenia punktów załamania przewodu wodociągowego metodą biegunową od boku osnowy S L, co będzie można zobaczyć na szkicu, gdzie te punkty S L w stosunku do naszego fundamentu są umiejscowione. Te współrzędne, które wcześniej policzyliśmy, będziemy musieli zapisać w tym dzienniku. Zobaczcie, tu jest punkt S L przy tym fundamencie, natomiast mm, tu jest, zobaczcie, znowu, tu już nie ma tego punktu S L, tylko jest to szkic, rysunek numer dwa do tej metody y, z ortogonalnej tych załamań. Natomiast tutaj na szkicu, zauważcie, o szkicu dokumentacyjnym już do wpisania będą miary kątowe oraz y, współrzędne. Ja już nawet nie pamiętam, czy e, pojutrze w egzaminie tutaj uzupełnię z dobrą precyzją tutaj zapisu moje dane kątowe. Zauważcie, że ze stanowiska S zostało zrobione nawiązanie na L i do każdego z tych punktów będzie odmierzona do wytyczenia jakaś wartość kierunku i wartość długości, żebyśmy w terenie, nawiązując się na ten punkt osnowy L, mogli wytyczyć te fundamenty.
Czyli z poprzedniego dziennika, gdzie obliczyliśmy punkty sto jeden, sto dwa, sto trzy, sto cztery, wyliczamy nasze kierunki odległości do wytyczenia. Co, amigo, może Ci pomóc? Polecam Ci mój film do metody biegunowej, który już polecałem za poprzednim razem, oraz jakie akty prawne. Będzie to rozporządzenie z dnia dziewiątego listopada dwa tysiące jedenastego w sprawie standardów wykonywania geodezyjnych pomiarów sytuacyjnych i wysokościowych oraz opracowywania tychże wyników pomiarów. Tutaj będziemy mogli w tym rozporządzeniu, nie czytaj całego, ale przeczytaj sobie właśnie mniej więcej te paragrafy, które będą mówiły Ci o metodach tyczenia, które tutaj są możliwe, oraz co to jest w ogóle tyczenie, szkicu tyczenia oraz komu ten szkic tyczenia będzie przekazywany. Będzie to ważne nie tylko ze względu na ten egzamin praktyczny, ale też egzamin teoretyczny, test czterdziestopytaniowy. Czyli oryginał szkicu tyczenia dołączony jest do dziennika budowy, zaś jego kopia uwierzytelniona przez kierownika budowy pozostaje w dyspozycji wykonawcy. To są dość istotne informacje. I teraz pytanie, czy takie tyczenie budynku... Hmm, tutaj zobaczcie, że jeszcze tyczenie wykonuje się metodami, o których mówimy w paragrafie trzydziestym drugim. Jakie to będą metody? Zajrzmy do paragrafu tego. Geodezyjne sytuacyjne pomiary terenowe wykonuje się metodami biegunową, ortogonalną, wcięci. Na przykład tutaj mamy w tym egzaminie metodę biegunową i ortogonalną, czyli do miarów prostokątnych. I musisz wiedzieć, że takie metody tyczenia się po prostu stosuje, ale są też inne. Zajrzyjmy też do prawa geodezyjnego i kartograficznego, czyli takiej głównej ustawy geodezyjnej. Tutaj w artykule dwunastym mówimy, że wykonawca prac geodezyjnych lub prac kartograficznych zgłasza prace geodezyjne lub kartograficzne. I teraz zobaczmy, czy te tyczenie podlega zgłoszeniu. Tutaj widzimy, że wytyczenie budynku lub sieci uzbrojenia terenu musi zostać zgłoszone. Także amigo, za dwa dni na kanale tutaj pojawi się film z rozwiązaniem tego egzaminu. Ty ściągnij z linku poniżej i sam go spróbuj zrobić, ale pamiętaj, że karta odpowiedzi za kilka godzin pojawi się na moim Instagramie, więc będziesz mógł sam sprawdzić, czy dobrze zrobiłeś, a pojutrze sprawdzisz to razem ze mną. Pozdrawiam.